Dobra, widać. Zobaczcie, tutaj na tym czujniku, nie? W tym miejscu, o, jest odprysk i wydaje mi się, że samochód dostał odpryskiem. Czujnik jest rozjebany i przez to, bo tu też jest folia na nim, i przez to nie działają wszystkie czujniki, bo innego wyjścia nie widzę. Wątpię, no to musimy i tak pokombinować. Dobra, pierwszy przegląd Streetfightera w ogóle na żywo kiedykolwiek. Tak się prezentuje. Mamy jeszcze chwilę czasu, to możemy sobie pochodzić, pooglądać. Felga Turismo, proszę bardzo, tutaj info od chłopaków. Muszę zrobić jedną rzecz, bo odkąd założyli mi te koła, to nie dokręciliśmy śrub. A głupio by było, jakby coś się wydarzyło z tego tytułu. No to dupa, to wiadomo. Dupa jak dupa. No. Nasz to jest asfalt? A, no rzeczywiście. <laughs> Nie, maska jest ok. Jakby, jeżeli ktoś twierdzi, że ją trzeba oblepić, to może mieć rację, ale na razie tak zostaje. Jest na niej PPF-ka założona i na zdjęciu jako na zdjęciu, ale na żywo ta maska serio jest ok. Miejsce parkingowe X2, stary, ja tutaj się zatrzymałem, my stąd jakby zaraz jedziemy. Chciałem sobie wyjść, ustawić kamerę i całą resztę.